Radek, spokojnie. Dobrze, dobrze. Garda twoja. Radek, garda twoja, nie daj. Nie daj przejść, nie daj przejść, dobrze.
No, no.
Uważaj na nogę, uważaj na nogę. Przechodź, atakuj cały czas, atakuj.
Do następnej walki na macie B przygotowują się Marcin Tobera, Kopa Kielce i Adrian Barański, również Kopa Kielce. Powtarzam, do następnej walki na macie B przygotowują się Marcin Tobera i Adrian Barański.
Wybieraj coś udania, Kuba, albo za plecy, łokieć wybieraj, tak jest. Wybieraj cały czas.
Radek, łokcie na udar, Radek, łokcie na udar. Rozepnij, rozepnij, tak jest. Rozpinaj, rozpinaj, cały czas rozpinaj. Dobrze, właśnie tak. Patrz na to. Obejdź, obejdź. Dobrze, bardzo ładnie. Utrzymaj pozycję. Utrzymaj pozycję.
Radek, do dźwigni.
Łap nogi, łap nogi! Łap nogi! Trzymaj!
Masz.
Uduś. Mocno uduś. Głowa z ręką, głowa z ręką, Radek! Głowa z ręką. Stopa. Siedzi. Tak jest.
Dosiad, dosiad.
Trzymaj, trzymaj.
Nie daj tam.
Łap, trzymaj!
Spokojnie kręcisz.
Masz heel hook. Jedź heel hook.
Jest, są skrętówki, są!
Co?
Są skrętówki.
Jedź.
Idź, Kuba, idź, biodra, biodra do góry, Kuba!
Skrętówę ładuj.
Zbij na bok, zbij na bok. Tak masz. Zbij na bok. Kuba, niżej złap, niżej złap. Na bok. Masz teraz heel hooka. Masz, masz, masz. Jeszcze raz. Jeszcze raz, tak. To jest twoja pozycja. Twoja pozycja, Radek. Zbij nogi na bok. Na bok zbij. Masz druga strona, tak jest. Jeszcze raz. Teraz masz. Dobrze. Nie ma nic. Dobrze. Dobrze, Radek. Do głowy, do głowy.
Spokojnie, Radek.
Dobrze. Spokojnie. Stań do góry.
Idź, Kuba, idź, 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 idź. Patrz za siebie, patrz za siebie, za siebie.
Radek, pod drugą nogę, pod drugą nogę.
Czas.
Do następnej walki na macie A przygotowują się Jacek Dziura, Alians Warszawa i Marek Pieroński, Kopa Kielce. Powtarzam, do następnej walki przygotowują się Jacek Dziura i Marek Pieroński.
Spokój, Kuba, przyjmij. Dawaj, Kuba, atakuj. Niżej, Kuba, na nogach, niżej na nogach.
Radek, podejdź bliżej sobie.
Nie garb tak, nie garb tak, prostuj się, niżej na nogach i się prostuj, tak. Idź, idź, Kuba, idź! Jest obalenie.
Tak, ładnie.
Dosiad, Radek.
Masz i.
Dosiad.
Nie ma, Kuba, nie daj.
Masz kimurę. Cały czas. Cały czas.
Za około dwadzieścia dwadzieścia pięć minut wystartuje klasa C junior.
Pracujesz, pracujesz, Radek, cały czas pracujesz.
Powtarzam, za około dwadzieścia dwadzieścia pięć minut wystartuje klasa C junior. Natomiast klasa C senior wystartuje za około trzydzieści pięć minut.
Wstawaj, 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 Radek, wstawaj do góry.
Rozpuść nogi, próbuj coś, bo przegrasz.
Wstawaj, bo masz do tyłu.
Radek, rozpuść nogi i wstawaj. Kombinuj. Dobrze.
Wstajesz do góry. I teraz.
Teraz wycięcie musisz zrobić. Uważaj, dobrze. Przechodź to. Przechodź to, Radek.
Obejdź to, obejdź i dojdź do bocznej. Radek, do bocznej przejdź. Ma czterdzieści sekund. Dawaj, przejdź do bocznej.
Na macie B walczą teraz Marcin Tobera
Balacha na kolano, Radek.
Masz do bocznej, utrzymaj.
i Adrian Barański.
Bardzo ładnie.
Do następnej walki na macie B
Boczna.
Dobrze.
przygotowują się Krzysztof Sikorawski i Kamil Targalski.
Trzymaj. Gilotyna.
Nie daj przejść.
Powtarzam, do następnej walki na macie B przygotowują
Dobrze.
Do tyłu nogi, do tyłu!
się
Do tyłu nogi! Do tyłu!
Kamil Targalski.
Do tyłu! Radek, do tyłu nogi! Nie daj! Nie daj!
Nie ma.
Nie daj, Radek. Dobrze. Masz trójkąt!
Dobrze.
Stopy, masz, nosa! Dobrze.
Do dosiadu, do dosiadu od razu.
Mocno ciąg!
Mocno!
Ciąg! Mocno! Jeszcze raz!
Kręć się, kręć się!
Balacha.
Jeszcze raz!
Skręć, krętówka, skrętówka.
Masz stopę! Idź do niego!
Dobrze! Cały...
I przypominam, że do następnej walki na macie
Radek! Idziesz do bocznej!
Do bocznej, próbuj boczną!
A przygotowują się Jacek Dziura i Marek Bieloński.
Do bocznej, Radek! Twój punkt ma być! Twój punkt ma być!
Ki...
Bardzo ładnie.
Brawo, Radek.
Tutaj z przodu zrób.
Dobra.